だからパリパリパワー、小さな夢を守り抜くために走る背中はまるでヒーロー。
Cześć, witam wszystkich, z tej strony Turpat i witam w kolejnym odcinku z cyklu Dragon Ball Xenoverse. E, Jak wiecie, skończyła się już główna fabuła, pokonaliśmy Demigrę e, i w zasadzie skończyło się to wszystko tak, że zleciało się tutaj masę nowych Time Patrolerów do tego miasta Toki Toki, które uratowaliśmy. To są właśnie oni, to są oczywiście inni gracze, którzy tutaj sobie chodzą, biegają po tym świecie. Lord Beerus powiedział, że chce nas wszystkich poznać, ale dopiero wtedy, kiedy się obudzi. No i niby wszystko fajnie, niby wszystko uratowaliśmy, ale jednak niektóre rzeczy nie zostały do końca naprawione, to znaczy są dalsze anomalie czasowe i właśnie nimi planujemy się zająć, ponieważ przelecieliśmy, że tak powiem, całą historię od samego początku Dragon Ball Z do końca. Oczywiście końcówka była nader inna, bowiem walczyliśmy z Demigrą i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu mm, musimy dojść do dodatków, dodatków, czyli D L C i innych em, misji ukrytych, które udało mi się już odblokować i które chciałbym wam pokazać, jako że świat Dragon Balla nie jest wyłącznie em, od, rozpoczęty od Raditza i i kończywszy na Majin Buu, nie jest to tylko Dragon Ball Z, oczywiście mamy też kinówki, inne pierdoły, tutaj niektóre z nich są pokryte i można jakby cofnąć się do czasów, kiedy one miały e, miejsce. No i jak widzicie, też Lord Mellon się troszeczkę zmienił. Po ostatniej walce, e, kiedy był taki zmieniony, miał wszędzie rogi i tak dalej, i tak dalej, był taki złowrogi. E, teraz troszeczkę znormalniał. E, możliwe, że transformował się do swojej kolejnej formy, takiej bardziej e, batalistycznej, bardziej zdat-, która jest bardziej zdatna do walki. E, schował też swoje rogi pod e, bandaną, żeby ludzie się z niego, że tak powiem, nie śmiali. Polubił tutaj ludzi, polubił tutaj innych e, Time Patrolerów. E, zmodyfikował też swoje umiejętności, gdyż jak widzieliście na ostatnim odcinku, kiedy walczył on z Demigrą, użył on Kamehameha i to Kamehameha mu się na tyle spodobało, że troszeczkę swoje umiejętności Lord Mellon pozmieniał. Również też zainspirował się, tak jak kiedyś już się inspirował na początkowych odcinkach, Great Saiyamanem, czyli pozą jego, pozą Gohana i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Tutaj również ją ma, gdyż ta poza jest dość fajnym super atakiem, mi się podoba, ale zresztą zobaczycie ją w praniu, więc przejdźmy do kolejnej sagi, sagi dodatkowej, czyli sagi legendarnych Super Saiyan. W tej sadze głównie będziemy zajmować się Bardockiem oraz Brolim.
歴史の歪みが発生しようとしています。一体何が起きようとしているんでしょうか。
おそらくワームホールの。
ワームホール？
時空と時空をつなぐトンネルのよう、そこに吸い込まれたものは今いる時空とは異なる時空に送り込まれるの。
Tak, według tych tutaj ludzi, czyli Trunksa i najwyższej Kai czasu, jest co zmiany czasu kolejne są spowodowane jakimiś portalami, które zostają otwarte i które wrzucają innych um, ludzi do innych wymiarów, przez co modyfikują całkowicie świat Dragon Balla. No troszeczkę jest to wszystko naciągane, skoro główny wróg już nie istnieje i nie ma kto zmieniać tego czasu, no to po prostu samo się to dzieje i musimy jakby zamknąć ten portal czasowy, portal wymiar, międzywymiarowy, żeby e, zakończyć te tego typu złe dla nas działania.
そ、そんなことが起きたら歴史がめちゃくちゃになってしまうじゃないですか。
ドミグラのやつ、時空を混乱させるために 次 元
Tak, i że niby to jest wszystko wina Demigry, bo on to ustawił i umarł i po jego śmierci również to działa.
と んだ困っ たちゃんだわ。
このままでは新たな歴史の改変を引き起こしてしまいます。早くワームホールを見つけ出して破壊してしまわ。
頼んだわよ。
よろしくお願いします。
Tak, do dzieła, więc zanim zmieni się historia, my musimy wyruszyć w przeszłość, żeby zanim wszystko się spieprzy, zniszczyć ten portal, który właśnie powoduje te dziwne zmiany czasu. Więc w zasadzie teraz idziemy do prawdziwej wersji wydarzeń, e, która to się nazywa Ostatnie chwile, ojciec Son Goku, Bardock. Musimy tutaj pokonać piętnastu, aż piętnastu wrogów, e, a na samym końcu, gdy pojawi się Frieza, e, zmniejszyć jego zdrowie do pewnego poziomu, a przegramy, gdy zginiemy my, albo gdy zginie Bardock, więc musimy uważać zarówno na swoje życie, jak i na życie Bardocka. Rok siedemset trzydziesty siódmy, wtedy kiedy Bardock zauważył, że Frieza chce wszystkich zdradzić i samemu stanął naprzeciw niemu, rzucił się do jego, na jego statek. Oczywiście był mm, powstrzymywany przez całą, całą wielką armię Friezy, no i my musimy mu pomóc z tym wszystkim, żeby ta historia <coughs> jakoś tam się nie zmieniła zbytnio. Więc musimy pokonać aż piętnastu wrogów, piętnastu wrogów z marnej armii e, Friezy, więc z tych wszystkich robaków typu Navel, Raspberry, Banana, Nabana, jak im tam się nazywają, każdy ma jakieś swój własne e, imię. Mm, musimy ich wszystkich rozwalić. No i pamiętam, że miałem bardzo, bardzo duże problemy z tą misją na samym początku. To znaczy, kiedy pierwszy raz nią grałem, no to za Chiny nie mogłem po prostu tego wygrać. Straszne było dla mnie utrapienie. A to dlatego, że Bardock po prostu mi bardzo szybko umierał. Być może miałem po prostu wtedy jeszcze za słaby level i tak dalej. Nie za bardzo ogarniałem tego wszystkiego. Teraz wiem, że po prostu trzeba w tym momencie szybko tutaj działać, szybko walczyć, wszystkich rozpieprzać tak szybko jak się da, a przy tym też skupiać się może na wrogach, którzy atakują Bardocka, żeby ten nie tracił życia. Rozwalę tego Raspberry i zaraz spróbuję zlokalizować Bardocka, gdzie on jest. Tam walczy sobie, dobra, podlecimy do niego. Patrzy, kurczę.
Ten targety jednak się źle ustawiają. Gdzie ten Bardock? Dobra, walczy z Robbery i z Raspberry. Więc Robbery, ty gnoju, zostaw Bardocka, bo jak Bardock zginie, to ja zginę. Ach. E, zaprezentuję wam teraz może moje super ataki, które mam. Big Bang Attack, czyli mój standardowy atak powrócił. Bardzo lubię ten atak i w zasadzie e, głupio mi było się wtedy rozstawać z nim, kiedy em, Lord Mellon przeszedł swoją ewolucję, że tak powiem. Mam też takiego pewnego perka wsadzonego w mojej postaci. Zabrałem go z goła e, Broly'emu. Jest to perk, który pozwala na to, że e, do pewnego momentu, oczywiście to ma swój limit, em, nie, od, nie zosta-, nie zostajemy odrzuceni przez ciosy przeciwnika. Czyli przeciwnik nas może lać ile chce, życie nam się oczywiście mm, odejmuje wtedy, ale my nie dostajemy, że tak powiem, impaktu od jego uderzeń, więc w zasadzie możemy mm, kontratakować w tym samym momencie. E, no i przeciwnik wtedy zgoła przegrywa, bo skoro on nas atakuje, a nam się nic nie dzieje, a my jego w tym samym momencie atakujemy i jemu się coś dzieje, no to w tym momencie jego atak jest przerwany, więc to jest bardzo fajne. Niestety nie trwa to wiecznie i w pewnym momencie po prostu się to e, wyłącza i normalnie już dostaje obrażenia, ale podoba mi się bardzo e, ten perk. Mam też oczywiście ultimate ataki, jeden z nich jest ten, czyli Boom, bardzo, bardzo przydatny atak Nappy, zwłaszcza na ten etap, e, gdzie to, jak widzicie, jest dużo przeciwników obok siebie i jednym atakiem mogę naprawdę kilku naraz tutaj e, moich oponentów rozwalić. Mam też atak Androida Super siedemnaście, o właśnie ten, który e, zabiera mojemu przeciwnikowi, jeżeli zostanie mój przeciwnik złapany, e, zarówno chyba energię ki, jak i kondycję. Na pewno kondycję. Em, i doładowuje moją kondycję. Jest to cholernie, cholernie przydatne w momencie, kiedy powiedzmy za często będziemy używać teleportacji e, i kondycja nasza już będzie naprawdę niska, no to wystarczy, że podlecimy do takiego delikwenta i użyjemy na nim naszego specjalnego ataku. Zaraz mam nadzieję, że mi się uda. Pych, złapałem go i kondycja cała odnowiona. Widziałem, że dużo ludzi grających online korzysta właśnie z tego ataku, więc sam udało mi się go samemu odblokować i wsadziłem go do Lorda Mellona i póki co jestem bardzo, bardzo w miarę e, zadowolony z tego wszystkiego, więc będę go e, często używał. Może nie w tej walce, gdyż akurat ta walka polega na tym, żeby wszystko szybkich, szyb, szybko wszystkich tutaj rozwalić, ale w późniejszych momentach, kiedy to będę walczył z jakimś większym bossem, no to niewątpliwie obniżenie jego energii, obniżenie jego kondycji będzie kluczowe, żeby on nie mógł się potem teleportować, uciekać ode mnie. Jeżeli jest jeden przeciwnik, to ten atak się bardzo przydaje. Mam też oczywiście pozę sprawiedliwości, czyli atak zarąbany od ym, Greto Saiyamana, który to, jeżeli uda nam się całą tą pozę wykonać, a co nie jest wcale takie proste, gdyż przeciwnicy tutaj często nas leją i nie pozwalają nam tej pozy zrobić, <clears throat> zwiększa wszystkie nasze statystyki, więc no niewątpliwie jest to bardzo e, dobra, mm, dobry power up, no bo super atakiem raczej tego nie mogę nazwać, ale power up jest naprawdę e, świetny. Mam też oczywiście, jak widzieliście, Kamehameha, jako że ostateczny atak, którym został Demigra pokonany, to właśnie był Kamehameha, no to chciałem zrobić coś takiego, że niby Lord Mellon się nauczył tego Kamehameha i może e, z tego normalnie korzystać mm, jako ze swojego klasycznego Ultimate'a i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ile jeszcze tych przeciwników? W sumie to nie liczyłem. Mam ich zabić piętnastu. Nie wiem, ile ich tutaj jest. Na bananie, chcie szlak! Zostaw Bardocka, nie męcz nas tutaj już. No i oczywiście po pokonaniu tych piętnastu pojawi się Frieza i to właśnie jego będziemy musieli wtedy e, zgładzić. Pamiętam, że jak pierwszy raz przechodziłem to wszystko, no to jakoś tak pojawił się ten Frieza, ale i tak ja zabijałem te, mm, tych jego sługusów, co nie było dobrym pomysłem, gdyż po prostu Frieza zabił mi tutaj Bardocka wtedy. Jest, pięknie, dwóch trafiłem. Ramon i Monroe. O, Monroe, Monroe. Nie wiem, skąd oni są. Monroe chyba jest z Francji, Ramon jest, podejrzewam, z Portugalii albo z Meksyku. Mamy tu też oczywiście Raspberry. Raspberry jest z e, Wielkiej Brytanii, a Nabana jest z Afryki, tak mi się wydaje. Oczywiście wszystko e, to jest kosmiczna Afryka, kosmiczna i tak dalej, i tak dalej. Kosmiczna e, Anglia, trzeba sobie wszystko to dodać. Tak jak był Jizz, który był z kosmicznej Australii w Dragon Ball Abridged, tak oni są z kosmicznych odpowiedników, e, powiedzmy, no Nabana jest z mm, Afryki. Wiem, że co gadam, to są bzdury, ale nieważne. Okej, pojawił się Frieza. Podładujmy się, gdyż musimy tutaj być przygotowani na jego e, atak. No Nabana, ty śmieciu, zostaw mnie. Dobra, mamy Friezę. W końcu. Dobra, jest Frieza, pojawił się. No może tego Ramona jeszcze rozwalimy, albo nie. Nie, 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 to jest zły pomysł. Pamiętajcie, jak mówiłem wam, że muszę się najpierw rzucić na Friezę, to był dobry pomysł. I koniecznie musimy się na nim skupić, gdyż potem może być po prostu ciężko. Bardock ma połowę życia, to i tak jest nieźle, niezły wynik. Ale jak się skupimy na Friezie i będziemy go cały czas tutaj napierdzielać, no to wydaje mi się, że będzie dobrze. Po prostu bałem się, że nie uda mi się wygrać tej misji na wizji nagrywając ją, gdyż naprawdę ona była bardzo, bardzo ciężka. Jej trudność ja porównywałem nawet z walką z Beerusem i z Whisem. Mówiłem wam, że to była najtrudniejsza misja. To jednak po odblokowaniu tego jakby dodatku, tego ukrytego, tej ukrytej fabuły, um, odkryłem, że po prostu również to było dość upierdliwe i męczące, więc wolę się maksymalnie skupić, pokonać tego Friezę w miarę szybko, a pokonanie w miarę szybko takich bossów e, i komputera jest, liczy się po prostu z tym, że trzeba troszeczkę przyspamować. Orlen, niech cię szlak, co mi łapiesz za nogę? Ja tutaj tak muszę się zająć twoim mistrzem. Ajajaj, Frieza, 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 Frieza. Ciekaw jestem, jak Frieza tutaj wypadnie w dodatku. Lada dzień ma się pojawić patch, który, znaczy D L C po prostu kolejne, które ma dodać jego złotą formę. No i ta oto właśnie złota forma, która będzie też um, for, jego formą w, w Fukkatsu no Efu, czyli we wskrzeszeniu Frizy, będzie mm, dostępna właśnie w tej grze. Również oczywiście będą Super Saiyan God Super Saiyan, czyli ta karkołomna nazwa nowej wersji, nowej przemiany Goku i Vegety. Mm, no, zobaczymy, jak się będzie nimi grało. Ciekaw jestem, czy dodadzą też jakieś fabularne rozszerzenia w, właśnie w tej kwestii. O cholera! Frieza robi wielkie boom! Chyba trafił niestety w Bardocka. Dobra, szybko musimy go załatwić, bo kilka dodatkowych takich ataków i może być niefajnie. Orlen! Jak ta stacja benzynowa. Okej, udało się. Zaliczone.
もしや。
素晴らしい。ほら見てごらんなさい。ザーボンさん、ドドリアさん。こんな美しい花火ですよ。はあはははは。
Oczywiście okrutny i przeraźliwy śmiech Frizy, a, towarzyszący przy wielkiej eksplozji planety Vegeta.
よかった。お帰りなさい。もしかしてお疲れ様でした。ひとまずバーダックさんのこと以外は。
Tak, udało nam się roz, znaczy, naprostować to wszystko, więc skończyło się tak, jak powinno się skończyć. Planeta Vegeta wybuchła i tak dalej, i tak dalej, ale Bardock gdzieś zniknął. No i tutaj mamy nawiązanie do kinówki, kinówki, odcinku specjalnego z Bardockiem, Episode of Bardock, kiedy to Bardock nie zginął wcale w tym wybuchu, tylko został gdzieś teleportowany, przeniesiony. No i tutaj w tej grze jest to wytłumaczone właśnie w ten sposób, że to wszystko sprawka Demigry, tych portali czasowych, że ten portal czasowy akurat się pojawił tam, gdzie Bardock był i go gdzieś tam wchłonął. No, w, w kreskówce, no znaczy w tym odcinku specjalnym nie było za bardzo wyjaśnione, w jaki sposób Bardock cofnął się w przeszłość, ale w sumie ta gra może to jakoś tam wytłumaczyć, chociaż to jest bardzo karkołomne tłumaczenie, bo no, pff, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy uznawać to za oficjalne, czy nie, ale niech będzie. Po prostu Bardock cofnął się w czasie, no i niby uratowaliśmy tą przeszłość, ale nie do końca.
バーダックさんを飲み込んだ黒い穴、見ましたか？
それがワームホールよ。
じゃあバーダックさんを飲み込んだワームホールを急いで追わないと。
とはいえ、巻物の怪しい気配は感じられませんね。
ドミグラが直接操っているわけじゃないから、気配が薄いのかもしれないわ。じゃあ Trunks、調べておいて。
え、あ、あの、調べる。
ここの巻物を取り出して。
えーと、い、
何言ってるの。それがわからないから調べるんでしょ。
ここの巻物、一つ。
うん、頑張ってね。私も何かわかった。
は、は、えーと、はい、なんとか調べ、ありましたよ。どうやら、歴史の改変はこれから起こるようです。何が起こるか分かりませんが、向かって
Okej, więc Trunks roz, rozpoznał, że coś tam się znowu e, zmienia w przyszłości i musimy się e, cofnąć. A odcinek, znaczy walka nazywa się Legendarny Super Saiyanin Broly, więc Broly również pojawił się w tej grze. Pokonaj Broly'ego, przegramy, gdy albo sojusznik, albo my zginiemy. Rok siedemset siedemdziesiąty czwarty. W sumie nie pamiętam, czy to było, które pojawienie się Broly'ego, gdyż Broly pojawiał się w zasadzie już trzy razy w erze Dragon Balla. Pierwszy raz... E, aha, dobra, to jest jego drugie przybycie. W momencie, kiedy była tutaj Videl. No i oczywiście. Wtedy, z tego co pamiętam, to Videl, e, Videl, Gohan, Videl, e, Goten, Trunks i Gohan byli na jakimś tam pikniku. E, no i Broly się tutaj pojawił. A Trunks wykrył anomal-, anomalię w czasie i wykrył, że tutaj powinien być też ten też Bardock, że tutaj powinien być Gohan oczywiście. Gohana tutaj nie widzę, więc nie wiem, co on odpierdziela, zostawił tutaj swoją narzeczoną. W sumie nie wiem, czy ona była wtedy jego narzeczoną. Ciężko powiedzieć. No, zajmijmy się Broly. Jest Broly, to trzeba go pokonać. Potem się będziemy zastanawiać, gdzie jest to, po co my tutaj przyszliśmy, czyli właśnie Bardock i tak dalej, i tak dalej.
俺たちが子供だからってバカにしてるんだな。
Broly'ego już tyle, tyle razy rozwalałem w tej grze, że to naprawdę jest e, formalność w tym momencie. O, coś się dzieje. O, proszę bardzo, nasza zaginiona owieczka. Nie wiem, gdzie on był. Wysikać się czy co. Ale wreszcie wrócił do swojej żony, dziewczyny, czy kogo tam. Nie wiem, czy oni żyją w oficjalnym związku. Ajajaj, Broly, mam twojego perka, również jestem odporny na ataki. No już nie. <laughs> Ale byłem przez chwilę, tak jak Broly. Widzicie, leję go teraz i mu się nic nie dzieje. Znaczy traci życie, ale nie ma po prostu tego odrzucenia. Ale po przełamaniu bariery się już pojawia. Wysso-, wy-, mogę wyssać energię Broly'emu, super ekstra. Podładujmy się troszeczkę. Przynajmniej w tej grze pod wodą nie ma czegoś takiego, że e, prędkość ładowania jest zmniejszona. Pamiętam, że w Budokai Tenkaichi trzy pod wodą ładowaliśmy się chyba dwa razy wolniej, więc nie opłacało się kompletnie e, nurkować i ładować w tym samym momencie. Dobra, Broly, widzę, że niedużo ci tutaj życia zostało. Nieźle nam idzie. No, nas jest sporo tutaj, a Broly jest jeden, więc może to jest e, dlatego tak, dlatego tak się dzieje.
Ale co tu ma robić Bardock? To mnie też zastanawia. W sumie nie pamiętam już tej misji, więc... A, chyba akurat tutaj Bardock się nie za bardzo pojawi. A może jednak?
しまった、ワームホールが。急いで追いましょう。
ねえ Trunks 君、さっきもう一人いたよね。あの人どこ行っちゃったんだろう。
うーん、先に村に行って飯でも食べて。
そっか。
bardock さんに続き brolly まで。また歴史が大きく変わろうとしています。
Okej, czyli Bardocka coś złapało i wciągnęło i teraz Broly'ego złapało i wciągnęło.
そうね。少なくともあの二人が現れた時代がどこかにあるはずなのよ。
ええ、どこかに。どこかにありましたよ。これも歴史の改変はこれからのようです。今度こそ決着をつけましょう。お願いします。
Okej, więc Trunks wreszcie wykrył kolejną jakąś anomalię. Sprawdźmy, co to takiego się wydarzyło. Zaciekła walka Broly kontra Bardock. Warunki zwycięstwa: zmniejsz zdrowie Broly'ego do pewnego poziomu, przetrwaj określony czas, a przegramy, kiedy Bardock albo my zginiemy, więc znowu będę musiał, no, być opieku- opiekunką dla Bardocka. No proszę bardzo, co oni na Namek robią w ogóle? Bardzo, bardzo dziwne. <laughs> W sumie ciekaw jestem tej fabuły, zaraz tutaj... Tak, dobra, to jest Namek.
そうか、ゴミグラム。ここで brolly に悟空さんを襲わせるつもりだったんだな。
Okej, tutaj w ogóle cała fabuła jest. Czytajcie sobie na dole w lewym dolnym rogu e, dialogi, gdyż tutaj dowiecie się, o co chodzi. Kaszalot, tak, właśnie to jest głupio <laughs> zrobione troszeczkę. Kakarotto jest przetłumaczone różnie.
ああ、ちょう どいい。
Raz jest przetłumaczone Kakarotto, raz jest przetłumaczone Kaszalot. Nie mam pojęcia, kto tłumaczył to, ale troszeczkę zrobił to na odwal się, niestety.
ここは bardock さんを手助けしてください。
カカロットにはフリーザをぶちのめすっていう大事な役目があるんだよ。惑星 vegeta。サイヤ人の。
Tak, dokładnie. No i jesteśmy w tym miejscu chyba, gdzie po prostu e, gdzieś tutaj e, Goku walczy z Freezą, tak? Bardock oczywiście jest bardzo za tą całą propozycją, żeby Frieza zginął, ale Broly się tutaj pojawił, mm, żeby zabić Kakarotto, gdyż to jest w końcu jego życiowy cel, ale na szczęście ja i Bardock jesteśmy tutaj, żeby, żeby go zająć na tyle, żeby nie, nie przeszkadzał w walce z, z Freezą, gdyż no, jeżeli ta dwójka miałaby się tutaj pojawić i spieprzyć tą linię czasu, no to w ogóle wtedy byłby problem dopiero.
Okej. Wojownik niskiej klasy. Pokonaj Broly'ego, a kiedy my albo sojusznicy zginą, przegramy. Okej, więc Broly pieprznął Bardocka, a ten gdzieś poleciał, więc musimy się zająć solo, wydaje mi się. Ogólnie to się stało coś dziwnego, bowiem byliśmy na Namek, a teraz jesteśmy na ziemi. Zostaliśmy tutaj teleportowani, nie wiadomo przez co. No i naszą misją jest teraz rozwalić Broly'ego w zasadzie sam na sam, bowiem Bardock gdzieś poleciał. Mam nadzieję, że wróci. Liczę na to, że wróci, żeby nam tutaj pomóc. A póki co po prostu zajmiemy się starą, dobrą walką jeden na jeden, ale najpierw poza sprawiedliwości!
正義の味方、グレートサイヤマンだ。
Dobra, udało mi się ją całą tutaj wykonać, ba- Broly mi nie przeszkadzał i teraz jestem silniejszy, nie wiem czy znacznie, ale na pewno troszeczkę. Okej, Broly'ego już przełamałem. Ajajajajaj, może nie do końca. O, słyszę Bardocka. Słyszę Vegetę.
違うのか。だ、誰だ貴様は。生き返ったり風景が変わったり、一体どうなってやがるんだ。
No, widzę, że Bardock i Vegeta się poznali, mniej więcej wiedzą, o co chodzi. Mam nadzieję, że zaraz tu przylecą i pomogą mi w walce z Brolim, gdyż samemu mi jest tutaj, nie ukrywam, troszeczkę ciężko.
な、なんだ貴様、何を言ってやがる。
あんたに頼みがある。
No proszę bardzo. No muszę wam powiedzieć, że fabuła zajebiście się tutaj rozwiązała. Vegeta pomógł Bardockowi e, przemienić się w małpę.
伝説の
I razem ze mną Bardock w formie małpy będzie walczył z Brolim.
あいつと戦うためだ。
No nieźle, nieźle.
変身してすぐにパワーボールを破壊したのは。
Tak, i od razu zniszczył, żeby Bardock, żeby Broly nie mógł się zamienić w małpę. Kurde, co to by było? Co to by było? Jakby Broly zamienił się jeszcze dodatkowo w Ozaru. W sumie nigdy to nie było wyjaśnione. Nie wiem, czy w ogóle Broly miał ogon. Chyba miał. Ale jakoś tak nie zwróciłem na to uwagi. Broly jest zazwyczaj przedstawiany w tym swoim stroju takim, że tak powiem, ee, królewskim, można by tak rzec. I nigdy ogona u niego nie widziałem, ale może coś tam się kryje nad tym, nad tą jego dupą. Dobra, nieważne. Rozwalmy go. Tutaj ten Bardock potwór, jak, jak jest tutaj nazwany, w sumie dość celnie e, jest tak nazwany, nie za bardzo nam pomaga, szczerze mówiąc. Te, ci, te małpy, te Ozaru i te wszystkie zwiększone mm, power-upowe mm, stwory nie są tak naprawdę dużym tutaj ani zagrożeniem, ani, ani e, żadnym większym przeciwnikiem. Może ja się obniżę troszeczkę. Chodź tutaj, Broly, żeby Bardock mógł cię tutaj trzasnąć.
Po, po prostu byliśmy za wysoko, wydaje mi się, i biedny Bardock nie mógł nas dosięgnąć. O, coś się dzieje.
下級戦士がっているのに、サイヤ人王子の俺がいつまで怯えているんだ。
Vegeta.
俺がベジータだ。
Okej, więc pomógł nam też Vegeta. Vegeta siedział cały czas za e, kamyczkiem i e, srał z przerażenia.
サイヤ人の王子だ。
Ale w końcu zauważył, że ja walczę, Bardock walczy, czyli wojownik niższej klasy e, z legendarnym Saiyaninem Brolim, więc postanowił dołączyć i pomóc nam. No i bardzo dobrze w końcu tego można się po Vegecie e, spodziewać, takiego działania. Niestety, kurde, nie mogę Broliego złapać, cały czas ma ten swój perk, który mi się już dawno skończył, czyli aj, że impact a ciosów e, wchodzi albo nie wchodzi. No niestety, niestety Broly się wyraźnie na mnie uwziął. Czas na mój super, aj, nie udało się. Mm, dobra, podładujmy się. Vegeta, no bierz go, co tak stoisz? Jednak niby przyszedłeś mi pomóc, a tak naprawdę patrzysz tylko. Ja tutaj robię za mięso armatnie. No ciężko, ciężko się tak walczy z tym Broly. Muszę się odsunąć. Spróbuję użyć ultimate'a, może go trafię. Pang, dobra, udało się. Uciekajmy. Dobra, ostatni ultimate, czy wejdzie? No, nie za bardzo. Ale dobra, przynajmniej Broly się przerzucił na kogoś innego, więc zdążę się podładować. Czy uda nam się go w końcu rozwalić? No raczej tak, jest trzech na jednego, ale... Broly! A, shit. Kurde, jaki wytrzymały. Okej, udało się. Chyba go Bardock w końcu rozwalił.
ざまみや。
ど、どうなったんだ。や、やつは、化け物は死んだのか。
Ho, ho, ho.
大丈夫。気絶しているだけですから。後のことは俺に任せてください。
ナメック星の爆発と一緒にワームホールも壊れたわよ。
Dobra, portal został zniszczony wraz z eksplozją Nameka, a nie planety Namek. Nie wiem, czy to się odmienia, no ale nieważne. Udało nam się rozwalić portal, który powodował te anomalie, ale to nie jest koniec, bowiem jeszcze pojawiły się dodatki D L C, nie wiem jak to wyjaśnią tutaj fabularnie, ale przekonamy się w kolejnym odcinku.
めでたしめでたしだわ。
伝説のスーパーサイヤ人。恐ろしいパワーの持ち主でしたね。
見てたわよ。すっごいタフなやつだったわね。
bardock さんは本当に悟空さんそっくりでしたね。
でも、bardock の方がワイルドで渋い感じだったよね。いい男よね。彼女とかいるのかしら。
奥さんがいますよ。
痛い痛い痛い。こら、やめなさい、時々。神様ジョークじゃないの。まったく。